Dzień dobry. Dzisiaj robimy pierwszą próbę odpalenia po wymianie tej nieszczęsnej uszczelki, która mi się tam pociła. Mam nadzieję, że już nigdy więcej nie będę musiał tego rozbierać. No i że będzie wszystko szczelne, bo jak nie, to no będziecie mieli, jak to się mówi, będzie się z czego śmiać. Moim kosztem, ale będzie. Dobra, otwieramy paliwo i, i robimy próbę. Mam nadzieję, że mi się jej nie uda zalać. Tak jak to, tak jak ja to zawsze robię. Ssanie. No i działa. Dzisiaj się zajmiemy jeszcze jedną rzeczą, a mianowicie zamiast tego ustrojstwa wleci coś nowego. Zaraz zobaczycie co. Uszczelka szczelna na razie. Trzeba będzie trochę pojeździć i obserwować, co się będzie działo. Obroty mam tak w granicach, nie wiem, czy za duże, czy za małe, ale wydaje mi się, że delikatnie wolniejsze mogły być, może ciut. Dobra, przejadę się i, i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Trochę pojeździłem po podwórku i muszę wam powiedzieć, że szafa gra chyba, bo jest ładnie szczelnie. Chciałbym, żeby tak było. Już troszeczkę temperatury nabrała. Dobrze, moi drodzy, zabieramy się do garażu i czas zamontować nowy gaźnik do mojej E T Z dwieście pięćdziesiąt. Zobaczycie, co kupiłem. Jestem ciekaw waszej reakcji. A jeżeli ktoś by był zainteresowany tym moim gaźniczkiem, to zapraszam do komentarzy.
Fajnie, jest gitara. Tak ma być.